Witam serdecznie. Dziś przygotujemy puszysty sernik. Zaczniemy od przygotowania spodu sernika. W naszym przypadku tłuczemy na drobno herbatniki maślane. Ale czy to będą herbatniki czy biszkopty, można je w całości równomiernie rozłożyć na spodzie foremki. Nasze potłuczone herbatniki równomiernie rozkładamy na spodzie foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Teraz ucieramy 5 żółtek. Dodajemy 1 szklankę cukru z jednym opakowaniem cukru waniliowego. I wszystko ucieramy na puszysto. Następnie dodajemy pół kostki tłuszczu, margaryny lub masła. Jak wszystko dobrze nam się połączy, trzepaczki zmieniamy na haki i porcjami będziemy dodawać 1 kg sera białego dwukrotnie zmielonego. Ja ser zmieliłam przez praskę do ziemniaków. Wymieszanie wszystkiego dokładnie na jednolitą masę wymaga cierpliwości i czasu. A na koniec dodajemy 2 budynie waniliowe i również wszystko dobrze mieszamy. Z oddzielonych wcześniej białek ubijamy sztywną pianę.
Dodajemy ją delikatnie i porcjami do naszej masy serowej. Robimy to delikatnie, jednak musimy wszystko dokładnie wymieszać. Teraz pozostało nam wylać naszą masę serową na przygotowane wcześniej herbatniki w foremce. Wszystko musimy rozłożyć równomiernie. Rozgrzewamy piekarnik do 180 stopni i zaczynamy piec nasz sernik. Robimy to około 40-50 minut. Wierzch ciasta musi nam się lekko zbrązowić. Już przestygnięte ciasto nożem oddzielamy od foremki. Pozostało nam już tylko zrobić polewę. Podgrzewamy 4 łyżki mleka, dodajemy 1,5 tabliczki czekolady mlecznej i wszystko cały czas mieszając podgrzewamy do całkowitego roztopienia się czekolady. Masa musi być błyszcząca, wtedy wiemy, że się nie zwarzyła. Jeszcze gorącą polewę oblewamy nasz sernik. Smacznego! Zapraszamy na pozostałe przepisy na kanale Magia Kuchni.